Na razie w wielu miejscach na mieście kazimierzowskim jest tak, a ma być tak, czyli ładniej. Teraz przy kamienicach Rwańska siedemnaście i Szewska dwadzieścia prowadzone są prace archeologiczne. To początek, bo plany władz miasta są duże.
Ja mam nadzieję, że te prace, które wykona spółka Rewitalizacja i nasze pomysły pozwolą w przyszłości, niedalekiej przyszłości, sięgnąć po pieniądze zewnętrzne i z Radomia, z centrum Radomia, ze Starego Miasta Radomskiego zrobić wizytówkę naszego miasta i ożywić tę część tak, aby faktycznie była chlubą Śródmieścia.
To, co już pewne, bo decyzje zapadły w ubiegłym roku, to remont przy Rwańskiej siedemnaście i Szewskiej dwadzieścia. W przypadku pierwszej z ulic chodzi o generalny remont kamienicy, w drugim powstanie zupełnie nowy budynek. Spółka Rewitalizacja ogłosiła już przetarg na dokumentację projektową, ale wcześniej swoje prace muszą zakończyć archeolodzy.
W uzgodnieniach z konserwatorem zabytków rozszerzyliśmy te badania, ponieważ przed okresem zimowym wyszły nam elementy zabudowy średniowiecznej, jak również ceramika, żużle i, i tego typu elementy architektury i archeologii.
Badania wznowione zostaną wiosną. W planach jest też przebadanie rynku.
W tym roku Miejska Spółka Rewitalizacja będzie kontynuować prace archeologiczne na Starym Mieście. Pan prezes Mróz zaplanował badania pod płytą rynku, czy płyty rynku.
Te badania potrzebne są między innymi po to, żeby można było sięgnąć po unijne pieniądze. Bez nich będzie trudno zrealizować plany, w tym drogi remont ratusza.
Trzeba mieć na uwadze zakres prac, który jest do wykonania, jest bardzo szeroki. W tej chwili jest przygotowywany już projekt z kosztorysem inwestorskim. On najlepiej nam odpowie na to pytanie. Natomiast na pewno trzeba kalkulować od kilku do może nawet ponad kilkunastu milionów złotych. To są pieniądze, jakich będzie potrzebowała gmina. Trudno będzie wygospodarować gminie te pieniądze w ramach budżetu własnego, więc liczymy na środki unijne.
Bez europejskiego wsparcia remont radomskiej starówki może okazać się zadaniem ponad siły i ponad finansowe możliwości samorządu.
Mamy ogromne ambicje, aby sięgnąć po środki unijne z nowej perspektywy. Mówi się, że będą to środki głównie na rewitalizację miast.
Na początek jednak remont kamienic przy Rwańskiej siedemnaście i Szewskiej dwadzieścia. Inwestycja ma zostać zakończona za dwa lata. Przy okazji powstanie tu pierwszy w Radomiu podziemny parking z windą dla samochodów.